Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Szczęśliwa jesteś, Najświętsza Panno Maryjo, i godna wszelkiej chwały, bo z Ciebie narodziło się słońce sprawiedliwości, Chrystus, który jest naszym Bogiem.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Po zaślubinach matki Jego, Maryi, z Józefem, wpierw nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Mąż jej, Józef, który był człowiekiem sprawiedliwym i nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie. Gdy powziął tę myśl, oto anioł pański ukazał mu się we śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus, on bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. A stało się to wszystko, aby się wypełniło słowo Pańskie powiedziane przez proroka. Oto dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emmanuel, to znaczy Bóg z nami. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Siostry i bracia, narodziny Matki to treść dzisiejszego naszego liturgicznego spotkania. Matki, która od wieków w tym miejscu jest szczególnie obecna. Obecna od wieków w tym przepięknym obrazie Matki Bożej Chełmskiej. Ukazana w tej ikonie z Jezusem Dzieciątkiem. Ona z tego chełmskiego wzgórza przez całe wieki otacza swoim macierzyńskim płaszczem naród ziemi chełmskiej oraz inne ludy i narody. Kochani, ale trzeba nam w tym momencie sięgnąć do nauki Bożej, do Pisma Świętego. Otóż ona, Maryja, rodzi Boga człowieka. Jej macierzyńskim rękom powierzony jest los Bożego Syna, Jego bezpieczeństwo, Jego rozwój, spełnienie Jego misji. Z drugiej strony Maryja staje się bezpośrednim i pierwszym uczniem Bożego Syna. To nikt inny, tylko ona obdarza Jezusa miłością i miłości się uczy od Syna Bożego. Prowadzi Jezusa po drogach życia i sama jest przez Niego prowadzona. Uczy słuchania Bożego Słowa i sama jest zasłuchana w Jezusową mowę. Uczy Jezusa posłuszeństwa i sama jest posłuszna swojemu Synowi.
Kochani, jest matką Boga człowieka, a pozostaje nieustannie jakże pokornym stworzeniem. Bracia i siostry, przez taką postawę Maryi Matki, ukazaną nam w Biblii, jawi się Maryja jako matka wychowawczyni. Tu na Górze Chełmskiej wychowuje przez całe stulecia swoje dzieci. Kochani, dziś po raz kolejny pragniemy się zanurzyć w Boży plan zbawienia i uwielbić Boga, medytując posłannictwo Maryi Matki Wychowawczyni, bo my dzisiaj potrzebujemy nowych treści, nowych pouczeń, nowych wzorów do prowadzenia życia zgodnego z wolą Bożą. Maryja Matka Wychowawczyni to bogaty ładunek treści. Sięgamy więc dzisiaj do tych treści, by odnaleźć się w labiryncie poglądów i stylów życia proponowanych współczesnej kobiecie. Mówi się często, należy się jej, głośno się nieraz krzyczy, równouprawnienie we wszystkich dziedzinach życia społecznego na poły z mężczyzną. Mówi się, powinna uczestniczyć we wszystkich dziedzinach przemysłu, w świecie nauki i kultury, w wojsku, w policji, w polityce i w kosmosie. Ma być w pierwszym rzędzie kobietą obywatelem, kobietą partnerem mężczyzny. Nie może stać się więźniem domu, gotowanych obiadów, doglądanych solidnie dzieci. Dzieci zresztą można mieć bez małżeństwa, z mężczyzną takim, jakiego się chce i kiedy się chce, bez wiązania się z nim na całe życie. Ale w takim stylu dzieci się nie wychowuje. Jakże często w takim stylu dzieci się hoduje. Pieszczoty w chwilach uniesienia, kupno drogich zabawek, modnych ubiorów, imponujących technicznych aparatów jest uspokojeniem sumienia, że spełnia się wobec dziecka swoje obowiązki. Tak wyrastają współczesne sieroty, którym serce często okazują babcie i dziadkowie. Tak wyrastają bezdomni Polacy, bo wygodne mieszkanie nie zastąpi nigdy prawdziwego domu. Kochani, dziecko całe życie będzie czekać na matkę wychowawczynię, która kształtować będzie jego osobowość, która będzie go prowadzić. Popatrzmy, moi drodzy, dzisiaj z wiarą na obraz Bożej Matki Wychowawczyni, wychowawczyni wielu ludów i narodów, choćby tu na chełmskiej ziemi. Pochylmy się nad Bożą nauką zawartą w Biblii i zauważmy, że ona, Maryja, Matka Wychowawczyni, była obecna w życiu Jezusa. Jezus był jej dany, ale i zadany. Była z Jezusem dziecięciem, bo miejsce matki jest przy dziecku. Była z Jezusem młodzieńcem, bo miejsce matki jest przy dorastającym dziecku. Trzydniowe poszukiwanie Jezusa podczas pielgrzymki do Jerozolimy przepełnione jest stanem bólu wyrażonego słowami: Synu, czemuś nam to uczynił? 3 dni nie była przy nim, ale była z Jezusem podczas wędrówek po ziemi palestyńskiej. Była z nim na drodze krzyżowej, pod krzyżem i przy grobie. Do grobu matka składa nie tylko urodzone dziecię, ale miłość. Składa serce, czas, cierpienie i troskę, jaką włożyła w swoje dziecko jako wychowawczyni. Kochani, Maryja, Matka Wychowawczyni, jest obecna dziś pośród Kościoła Chrystusowego, bo otrzymaliśmy ją jako matkę pod krzyżem. Ona jest obecna pośród nas, bo jesteśmy dziećmi Ojca w niebie. Jesteśmy braćmi Jezusa w człowieczeństwie. Jesteśmy jej przybranymi dziećmi.
A miejsce wychowawczyni jest pośród wychowanków zawsze. Tak odczytuję niezliczone miejsca, w których Maryja objawia swoją obecność przez rozdawnictwo łask. Obecna jest pośród ludzi w swoich cudownych wizerunkach w Częstochowie, w Chełmie, w Wąwolnicy, w Lourdes, w Fatimie i w wielu innych miejscach. Właśnie w tych miejscach kształtowane są serca ludzkie. Obecna jest Maryja w domach poprzez obrazy tam wiszące. Obecna jest poprzez noszone na szyi medaliki i szkaplerze. Obecna jest przez figury przydrożne. Obecna jest w malarstwie, obecna w rzeźbie, obecna w poezji, obecna, gdy biją dzwony na Anioł Pański oraz obecna wszędzie tam, gdzie odnawiane jest pozdrowienie Zdrowaś Maryja. Kochani, wychowawca wychowuje obecnością życzliwą, ofiarną, dobrowolną, przepełnioną troską o los wychowanka. Rodzice kochani i wychowawcy drodzy, trzeba tu przyjść, trzeba tu stanąć przed Maryją Wychowawczynią. Trzeba wreszcie stanąć na niedzielnej Eucharystii wraz ze swoimi dziećmi, by zrozumieć, że w życiu wychowanka należy być, a nie pojawiać się od czasu do czasu. Do wychowania nie trzeba wielkich pieniędzy. Znam biedne domy, skąd wyszli ludzie o pięknych osobowościach. Znam też bogate i inteligentne domy, skąd odeszły sieroty społeczne, aby powielać sieroctwo na dalsze pokolenia, bo nie spotkali matki wychowawczyni ani ojca wychowawcy. Na to, by być wychowawcą, nie mieli czasu. Rodzice kochani, nie tędy droga.
Tu się trzeba wreszcie zatrzymać. Zatrzymać się przed Maryją Matką Wychowawczynią, by zrozumieć, że wychowawca wychowuje obecnością i dyskretną radą. Nie potrzeba wielosłowia. Wielości słów gubi się nieraz sprawę. Wychowawca jest konsekwentny w swoich zasadach, o czym wie dobrze wychowanek, i karmi go najwspanialszymi wartościami i zaleceniami. Zauważ, droga matko i drogi ojcze, Maryja nie uprawiała wielosłowia. Nieliczne są zdania Ewangelii, które wypowiedziała. Ostatnim zdaniem zapisanym są słowa: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. To są słowa testamentalne Maryi, wychowawczyni. Wiele osób wspomina ostatnie słowa swojego ojca lub swojej matki. Kochani, Maryja wychowawczyni zostawiła ostatnie słowa. Odesłała nas do Jezusa. Zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie mój Syn. Dlatego pytam was, czy będą sieroty w domach dziecka, jeśli posłuchamy Jezusa? Czy narkomania, alkoholizm, mafie, kradzieże będą problemem w wioskach, miastach i w krajach, jeśli posłuchamy Jezusa? Czy biedni i opuszczeni będą głodni, jeśli posłuchamy nauki Jezusa o obmyciu nóg w wieczerniku? Matka i wychowawczyni, Boża Matka, nasza Matka z Góry Chełmskiej, dzisiaj nam przypomina, że drugiego człowieka wychowuje się obecnością i dyskretną, mądrą radą.
Kochani moi, na takich rodziców, na takich wychowawców czeka nasze polskie społeczeństwo. Ale czy się doczeka? Polskie społeczeństwo czeka na prawdziwych wychowawców w szkole, bo nie wystarcza jedynie funkcja nauczyciela. Czeka na wychowawców kapłanów, siostry zakonne, osoby świeckie, katechetów w szkole, których chce się dzisiaj wyrugować, chce się zepchnąć na margines, zignorować. Pewnie po to, by nie wychowywali. Czeka na wychowawców na uczelniach, bo głoszona prawda nigdy nie może się pogodzić z fałszem w życiu. Czeka na wychowawców w środkach masowego przekazu. Kochani, wychowawca, dobry wychowawca, rzeźbi duszę, umysł wychowanka, ukazuje dobro, sposoby jego realizacji, znajduje przekonujące argumenty dla mającego wzrastać dobra. Człowiek uczący zła, a takich dzisiaj nie brakuje w mediach, proponujący zło, namawiający do złego, jest gorszycielem, jest współpracownikiem szatana. Gorszyciel zabija duszę i osobowość wychowanka. Gorszyciel buduje wieżę dla zła, niesie spustoszenie. Owoce jego przynoszą nieszczęścia. Kochani moi, w tym wszystkim nie zapominajmy polecenia Matki Bożej Wychowawczyni, naszej Matki, z pięknej naszej Chełmskiej Góry, która dzisiaj mówi: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie mój Syn. Kochani, na koniec zapytam, czy jesteście ciekawi, kogo wychowała Matka Boża Wychowawczyni, ta właśnie nasza Matka, chełmska, ukochana Pani? Nie sposób wyliczyć. Będą to nasze piękne polskie rodziny, żyjące Bogiem na co dzień na przestrzeni całych wieków naszej historii.
Będą to nasze polskie rodziny rozmiłowane w ojczyźnie, składające życie na ołtarzu ojczyzny. Będą to wspaniali władcy i rządcy naszego ojczystego domu. Będą to osoby świeckie i duchowne, siostry zakonne i bracia. Będą to święty Dominik, święty Jacek, święta siostra Faustyna, ojciec Maksymilian Maria Kolbe, błogosławiony kardynał Stefan Wyszyński, błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko, niezapomniany i wciąż kochany nasz Ojciec Święty Jan Paweł II. To tylko nieliczni, których wymieniłem. Są jeszcze nam nieznani, którzy dali się poprowadzić Matce Wychowawczyni, święte dzieci, święta młodzież na przestrzeni wieków, święci rodzice, święci nauczyciele, święci wychowawcy, święci kapłani, święci różnych zawodów. W dniu właśnie dzisiejszym składamy Bogu dziękczynienie, że zechciał Maryję uczynić wychowawczynią naszego narodu. Dziękujemy Bogu za dar Matki Wychowawczyni dla naszej małej ojczyzny, dla naszej pięknej, umiłowanej chełmskiej ziemi. Dziękujemy Bogu, że tu na chełmskiej ziemi znaleźli swoje miejsce wszyscy, ludzie różnych wyznań, religii, ludzie różnych narodów i żyli w zgodzie i harmonii dzięki naszej Matce i wychowawczyni chełmskiej Pani. Kochani moi, wychowawczynią polskiego domu była i jest Bogu Rodzica. I niech tak pozostanie. Ziemio Polska, ziemio chełmska, rodzice kochani, drogie dzieci, kochana polska młodzież, nauczyciele drodzy i piękna polska szkoło, mimo trudności i ataków, pozostawmy Maryję Wychowawczynię pokoleń w naszych sercach, w naszych domach, w naszych rodzinach, w szkole polskiej. Pozostawmy na wielkim piedestale.
I śpiewajmy z połem dzisiaj Matce Wychowawczyni. Cześć Maryi, cześć i chwała, Pannie Świętej cześć. Śpiewaj, śpiewaj ziemio cała, hołd jej śpiesz się nieść. I niech się tak stanie. Amen.